Tak, dzień dobry, witam.
Jakub, jak będzie prezentować się na jutro nasza ekipa?
Uważam, że nasza ekipa będzie najlepsza ze wszystkich.
Noc przed Ironmanem dla mnie zawsze jest nieprzespana, także
A co było na śniadanko?
na śniadanko jak zwykle miodzik i gofry.
Łukasz, jak oceniasz ten start?
Bardzo dobrze. Trochę długo się pływało, ale mimo wszystko wszyscy mieli tak samo, wszyscy mieli trudno. Trasa biegowa bardzo fajna. Kolarsko, no trochę wiało, ale wszystkim wiało, więc bardzo fajnie. Pogoda dopisała na szczęście, więc było ok.
Półtora roku temu, jakby mi ktoś powiedział, że się to zrobię, to bym go wyśmiał.
Dobrze, to co zrobisz za rok?
Ale muszę przyznać, że TRICLUB i cała ekipa, żona i kobiety rządzą, naprawdę rządzą.
Ostatnie 10 km to już tak mocno przegapiam.
A temat jest taki, i co w ogóle jadłeś dzisiaj?
Na śniadanie?
Przez cały dzień.
Wstałem o 4:00, zjadłem śniadanie.
No, a co było na śniadanie?
Białe bułeczki z dżemem i z pasztetem znaczy osobno, niektóre były z dżemem, a inne były <laughs> z pasztetem.
Podało. Było jeszcze jakieś miejsce, gdzie było tylu kibiców, niż w tym miejscu, gdzie był TRICLUB?
Oczywiście corner Triclubu to był po prostu najlepszy. Dużo szacun oczywiście dla naszej kibiców. Dziękuję wam bardzo.
Jakie plany na przyszły rok?
No, na pewno połowy Ironmana przez większość sezonu i za rok w tym miejscu pełny dystans.